Cześć, siemanko, z tej strony Antek, witam was na serii Somsiady. Dzisiaj będziemy oczywiście wapno sypać i będziemy sobie opryskiwać. I zobaczymy w ogóle, czy mamy wapno. Co to jest? To jest chyba wapno. Ale zobaczymy zresztą, co tam będzie pisało, ale chyba wapno. Chyba jo, na pewno nawet. Bo już sam nie pamiętam, co kupowałem, bo tak, bo tak, no po prostu nie pamiętam. Wiem, że to mam tak muszę zrobić.
O, siema sąsiad!
Siema sąsiad.
Ja podczepię ci masz.
Chyba nie mamy właśnie wapna. Mamy...
Przecież tu masz wapno, tu. Ale tu jest przecież wapno.
Nie, bo właśnie tu szkoda, że nie jest napisane, co mam. Wiesz, o co chodzi. Tak jak było w dziewiętnastym, bo na przykład jak ktoś nie wie, to wiesz, o co chodzi chyba, ale zobaczymy. Dobra, to jest wapno. Dobra, bierzemy, napełniamy sobie wapno.
Było bardziej realnie, jakbym tu turę podnosił, ale dobra.
No w sumie ta, zapomniałem. Zapomniałem, sorry. Ktoś tu kultywator zostawił, ale to luzik. Później go poz...
No kurde, sąsiad ładny ten bizon.
No ładny, ładny. Dobra. A i właśnie, właśnie jak...
Ty sąsiad, tak jadę... No.
No, nie, nie do ciebie, jak nie widzieliście, to jeszcze patrzcie. Nowy bizonik. Był Masej, ale zmieniliśmy na bizona, o taki o czerwoniutki, ładny. Z daszkiem, o widać. Taki headerek.
Header trzy i trzy metra.
Dosłownie tak. Zawsze to pamięta, widzę.
Ja mam cztery i dwa. Sąsiad, wiesz dlaczego to pamiętam?
Wiem.
Bo się mogę codziennie śmiać z sąsiada, bo ja mam większy header. <laughs> Haha!
Dobra, my jedziemy sobie wapno sypać. Jakby no, rozsiewać, nie sypać.
Żebyś mnie przyjął. Ja, ja, a ja jadę rozsiewać nawóz, tam na to na takie dalekie pole.
O, jest pierwszy sąsiad.
O, dzięki.
Tym Ursusem swoim.
Który wygrał z twoją renówką w przeciąganiu liny.
No to o to chodziło, że najlepszym Ursusem miałem powiedzieć, ale powiedziałem swoim Ursusem i tyle.
Za, dawaj, za, dawaj, jak może skończymy swoje aparaty, to pod koniec odcinka zrobimy dla widzów przeciąganie liny.
O.
Ty, a może przez to, że ja po prostu byłem na asfalcie, a ty byłeś na takim żwirku.
Ty może, bo też tak może być w sumie. I wiesz, się kopał Arnuwa. A twój nie, wiesz o co chodzi.
No. Ty to teraz usunę, usuniemy auto, to wiesz, to wtedy na drodze się podamy.
Znaczy, no, wiem o co chodzi. Dobra, musiałem sobie milicję.
I wtedy porówno.
No a jak? Może będzie, mam nadzieję, a, a chyba że moja renówka wygra. Dobra, więc nie wiem jak to wam tam sypać. Chyba
A właśnie, widzowie, kto jeszcze nie widział, dorobiłem do Ursusa cztery na cztery.
jedziemy. No i se wapnujemy teraz poletko nasze. Jak widać.
Sąsiad, ja niedługo będę coś, jednego moda kupywał. Znaczy, ja niedługo będę sobie nowy coś kupywał.
Właśnie będziemy wapnować, potem opryski i tyle w sumie.
Będę sobie sąsiad nowego kupywał.
No mów.
Rozsiewacz.
Nie, to dobrze właśnie sąsiedzie. Tu na pole trochę wejdzie.
No ciebie dwa będę miał, wiesz.
W sumie tak, bo teraz masz jeszcze tego sąsiada drugiego. Znaczy nie sąsiada, tylko gospodarza.
Dam sobie dam takiego kupię, no tak. Znaczy nie będę zdradzał, później ci powiem.
My sobie wapnujemy. Dawka trzy i pół tony na, na auto.
Ja na rzepakach, kurde, tu rozsiewam. Rzepaki muszą być zadbane.
No tak sąsiad, dosłownie tak. Sorry, że tak jeździmy, ale to trzeba też wyczuć.
Uszczelka pod głowicą! Jestem na dworze sam.
Dobra, będzie chyba. Będzie. Tutaj sobie dajemy znowu wapienko. Nie wiem, jaki to można mieć tak powiedzmy rozmiar. Czy wymiar? Nie, to wymiar. Wiecie chyba o co chodzi.
To wie, byście wiedzieli, co my za tym Antkiem zgadaliśmy przed filmem.
Dobra.
O Venturio. Ej, wyobraź sobie teraz, że my tak wyzywaliśmy tego Venturio, nie?
No.
A wyobraź, że ten Venturio teraz tak ogląda.
O Jezu, nawet mi teraz o tym nie mów.
To by była beka.
No nie wiem, czy była beka. Szczerze, sam nie wiem.
Ty, a ci ta kasa odpisała?
Co?
Odpisała ci ta kasa?
No, że chyba, nie pamiętam już sam. Ale chyba jo. Możemy zobaczyć.
Po odcinku zobaczymy.
Ta jo, po odcinku ta. Dobra, to wyłączymy sobie. Powoli, dobra, będzie. Ale chyba ta, ale nie pamiętam już. Bo ja mam tyle powiadomień, że sam nie pamiętam.
Więc wiesz, chyba o co chodzi. Tu dam jeszcze wapienko i potem opryski, tak jak mówiłem. Zobaczymy, ile mamy minut.
Ty sąsiad, to przetestujemy może mojego Ursusa potem opryskiwaczem.
Sąsiad, yy, wiesz co, bo może moi, a po, kiedy indziej twoim, co?
Nie, czekaj, już jadę. Jak już nie mam nic do roboty.
Mówisz?
No to ci zobaczymy. Polska moc ze wszystkim da radę, pamiętaj.
Wiem przecież, tylko myślę, nie chciałem twojego katować jakby, bo nie wiem, czy inaczej sąsiad wygląda.
Sąsiad sam zakajty tą swoją waloną renówkę, która przegrała z moim Ursusem. Ale to pewnie przez, może przez to, że ten, przez, przez to, że był inny asfalt.
Może tak być. Nie wiem, nie wiem, a choć się domyślam. Choć się domyślam. Gdzie to było? Tu było. Tutaj tak ciężko jest zobaczyć, gdzie było wapnowane. O tu, dobra. Widzę już. Dobra, już zwapnujemy.
Nie, sąsiad git wygląda.
Nie, mi nie chodziło, czy do, źle wygląda, tylko żeby też nie katować, no nie?
Sam się zakatuj.
<laughs> Sam się zakatuj. Oj, sąsiad. Dobra, zobaczymy, bo nie wiem. Jest ciężko zobaczyć.
Ty, sąsiad ma tu dużo, masz dużo tego płynu, tu pełny bak.
To dobrze, o to chodziło, sąsiad. Dobra, idziemy już na gospodarstwo. I mili.
O, w dupę sąsiad.
O, sąsiad. Tam...
Czekaj, sąsiad.
Kto opryska sąsiad? Ja czy ty?
Ja, zamknij się. Ty nie, be, ty nie będziesz mi wsiadał do mojego Ursusa pięknego.
Poczekaj, muszę... Cześć sąsiad, tylko ja wyjadę pierw. Poczekaj ładnie. Ładnie.
Dobrze, Azorku.
Widzicie, sąsiad mi za, y, zaopryska swoim ciągnikiem. Dzięki, sąsiedzie, przeleję ci tam trzy stówy, jak da radę.
Dobra.
Albo nawet...
Chociaż ci Ursusa przetestuję. Sąsiad, ale idzie maszyna, niezawodna, tylko Ursus o w dupę. Sąsiad, ja nie wiem, jak ty to pryskałeś.
Co mówisz, sąsiad?
O, w dupę, sąsiad.
Tak?
Lance urywa. O, w dupę, sąsiad, co ty nauczyłeś te lance tańczyć, czy co?
Nie.
No to zobacz.
U mnie normalnie.
Tańczą. No tu... Dobra, nie, dobra, nieważne, nie było tematu.
No właśnie, miałem mówić, miałem mówić. Nie było tematu, nic nie widzieliście.
U ciebie tańczyło, czy nie?
No, to czasami.
Lekko się telepał, hech.
Dobra, tu sobie zaparkujemy. Jakby tam, tak żeby to ładnie wyglądało.
Sąsiad, pamiętaj, że Ursus to niezawodna marka, nikt tej marki nie pokona.
Wiem, sąsiad, przecież. Czy to jest...
Tylko mi dajesz mi nie dość, że za paliwo, nie dość, że za katowanie, nie dość, że za wodę muszę ciągnąć, bo mi z karchera muszę ciągnąć, bo cały brudny jest.
Skarszera.
Sąsiad, dajesz mi osiem stów.
Sześć.
Siedem i pół.
Sześć i pół.
Dobra, to sześć. To już nie będzie to siedem.
Dobra.
Spotkamy się w połowie i siedem. Siedem stów.
Dobra.
Oczywiście siedem stów, nie osiem, siedemdziesiąt złotych.
Już ja wiem, sąsiad. O kurde.
Czy my gadamy sąsiad o tysiącach, nie?
To o tysiącach. Siedem stów i tyle. Nie ma tysięcy.
siedemset tysięcy mi dasz? Dobra.
Nie tysięcy, sąsiad. Tylko kmęcie ty.
Hmm. Dobra, sąsiad, ja idę zaraz łąkę szykować. Znaczy idę zaraz linkę szykować.
Jeszcze nie, sąsiad. Później. Jeszcze nie.
Ale pójdę przyszykować. To w środku odcinka jednak.
Co mówisz, sąsiad?
To jednak w środku odcinka, nie pod koniec. Jak widzowie wcześniej zobaczą, na początku odcinka.
Tak powiedzmy prawie.
Sąsiad, ja już spryskałem.
To fajnie, sąsiedzie. Co można było tu jeszcze było?
Ci tego klekota odstawić?
Yy, tam gdzie stał. Czyli obok tej przy...
O, w dupę.
obok przyczepy tej. No i dobra, w sumie som, sąsiad...
O Boże, szczotkę sąsiad ci wysrało.
Zrobimy z sąsiadem sobie yy, przeciąganie liny i, i tyle. Będziemy kończyć wtedy.
No, ale zaraz...
Że sąsiad.
Sąsiad, sąsiad jeździ do tyłu. Bo mi Ursusa zakopałeś.
Ja do tyłu. Wejdzie sąsiad? Wejdzie. O, koguty oporowo są. Oporowe znaczy się. Tu mamy, dobra, wszystko mamy. Jedziemy na sklep, tak sąsiedzie?
Nie.
To gdzie się przyciągamy? Sąsiad.
Eee, poczekaj, sąsiad.
Może na polnej dawaj dróżce.
Nie, na normalnej drodze i mnie nie denerwuj. Czekaj na mnie, sąsiad, bo ty nie wiesz gdzie jechać.
No to... A, dobra. No to czekam obok... Czekam obok twojej gospodarki jakby coś, sąsiad.
Dobra?
Ja jadę pierwszy, okej?
No dobrze, sąsiedzie.
Zjeźdź tam na bok.
Czekam na boku, tylko żeby na tym nie stać. Dobra. Jest git. Czekamy na sąsiada moim teraz. O, jedzie. Swoim Ursusem, w sumie polską mocą. Masz sąsiad linę przyszykowaną?
Na sklepie tam u kolegów, tam u kole, kolega, tam u koledze pożyczam, mówi, że tam na sklepie, żeby zostawił.
Dobra, dobra. Sąsiad. To, dobra, to sąsiad, ty ją podepnij do Ursusa, my gdzieś tutaj na drodze.
Nie, znaczy ty musisz podpiąć do Renaty, bo y, ja na i pod X-a, żeby podczepić, to ja mam maskę.
A, dobra, dobra, sąsiad. Kurde, już się robi, sąsiedzie. To puść mnie, sąsiad, ja pierwszy pojadę i poczekaj na mnie. Gdzie jest stali? O, tu jest, dobra.
Zetorka, kurde, chce ktoś kupił.
Właśnie widzę. Dobra, cofamy. Czekaj, bo sąsiad coś mi tak... Dobra, będzie.
Poczekaj, sąsiad, bo gdzieś mnie tele pierdnęło. Jestem.
Będzie?
Już masz.
Dobra, gdzie jedziemy, sąsiad? Jedź, za... jedź pierwszy.
Sorry, sąsiad. Trzymał, zatrzymał mi się. Dawaj, sąsiad, za mną.
Cześć, sąsiad, dobra. Ja w ogóle tego widzowie tutaj nie widzieliście, ale to będzie wycinane. Jak nie zapomnę, ale będzie.
Sąsiad może... Czekaj, sąsiad, może by jakiś próg zaznaczyć. O! Tutaj do tego słupa. Musimy tą linkę tak najbardziej na, tego, na prost tego słupa. Jak przekroczę linkę tego słupa...
A, do tego, tak?
Tak. Sąsiad, weź na chwilę się odwróć, to szybko wy, wy, wykręcę renówką.
Co mówisz?
Odwróć się, to ja tak szybko wykręcę renówką.
Już?
No.
Tak czy nie?
Tak!
Dobra, jest, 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 jest sąsiad już. E, jest tak równo? Dobra. Jeszcze nie jest równo.
X. X. Dobra.
Cześć, żeby było tak mniej więcej, trzeba wyjść. Tak mniej. Jest trochę do przodu.
S, O, jest do...
Jeszcze, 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 jeszcze.
Dobra, już, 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 już.
To już jest dobrze, dobra. Trzy.
Trzy, cztery. Ursus mi zgasł, czekaj, Ursus mi zgasł. Bo jak ty wsiadłeś, nie wysiadaj.
Dobra.
Trzy, cztery.
Cztery.
A poczekaj, stój, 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 bo chcę coś zrobić. Stój, stój, stój.
No, bo ja, dobra, już wiem dlaczego. Weź do, do, do tyłu, do tyłu, bo nie wyrównaliśmy się.
A no, dobra. Jeszcze?
Czekaj, czekaj.
Trzy.
Dobra, trzy, cztery. Nie no! Jest! Widzowie, jakieś gówno wygrywa.
To, to stoi...
Ursus?
Ej, to czaj, że my stoimy w miejscu? A nie, moje jedź.
Nie. To idź po tysiąc dwadzieścia dwa. Po tysiąc...
Zaraz sąsiad, zaraz zrobimy to, tylko to dokończmy jeszcze.
Dobra, już przegrałem. Odepnij mnie. Sąsiad, bo mi tego... Albo dobra, poczekaj. Poczekaj, sąsiad, stój tak na chwilkę.
No.
Tutaj swoim gównem.
No sąsiad, ja jadę y, po to...
Podejdź tu na chwilę, na chwilę.
Co?
Na chwilę tu podjedź. Łachmietko. O, dobra. Możesz jechać. Nara.
A, dobra. Sąsiad, zaraz przyjadę Ursusem.
Może jechać tam po Ursusa. Ta tam od kolegi pożyczę jeden ciągnik tylko. Dobra?
Co mówisz?
Tam od kolegi jeden ciągnik pożyczę.
Dobrze. Czy dobra? Teraz idziemy urs po Ursusa, moi mili, i potem będziemy kończyć po Ursusie przeciąganiem. Czy ile to jest może maksimum?
Ty, sąsiad, mogę jeszcze Renatę zostawić.
Dobra, sąsiad już pojadę na, już jestem na gospodarstwie.
Jeszcze razem później przyjedziesz, okej?
Już, dobra, już nie przyjadę nią. Później. Poza O D C. Najwyżej. Sorry za lagi, takie trochę małe, ale trochę duże. Yy.
Okay? Tam od kolegi kupiłem taki lekki, fajny, malutki ciągniczek.
Dobra, sąsiad, ja już jadę. Podpiąć kabelki do tura i możemy już jechać do sąsiada na gospodarstwo.
Okej, to ja tam już wezmę przy okazji tą Renatę, to już pojadę Renatą.
Dobra, sąsiad.
Jeszcze na odcinku zrobić z tym kolegi moim ciągnikiem.
Dobra.
Powiedzmy ten kierunkowskaz na polnej, ale to nic. Tak z przyzwyczajenia może powiedzmy. W lewo, w prawo. Co ja gadam? O, gdzie ta maszyna przyszła? Tego kolesia. O panie, New Holland.
To się zaraz będziemy się mogli ścigać. Zaraz będziemy mogli z Renaty ciągnąć. Renaty ciągnąć. Dobra. Jest, jest równo. Trzy, cztery.
Wy.
Uuu! Jest.
A, bo ja do tyłu dałem. Poczekaj, panie.
X D.
Bo to dał bieg do tyłu.
A czekaj, bo ja muszę wyrównać.
Czekaj, bo mi silnik zgasł przed chwilą. Trzy, trzy, cztery.
E, napęd dużo robi.
No, ty masz napęd.
Napęd tu robotę robi.
Masz napęd? Mi się wydaje.
Mam.
No jo.
Dobra, czekaj, ja już wychodzę. Albo dawaj teraz tego New Hollanda.
Dawaj New Hollanda z Renatą i będziemy e, kończyć odcinek. Dobra.
Albo jeszcze, zro albo jeszcze zrobimy twojego Ursusa z Renatą, yy, mojego Ursusa z New Hollandem.
Nie, dobra, nie, dobra, tylko już dawaj Renatę.
Dobra, to to już zrobimy poza odcinkiem, nie?
No jo. Czekaj, żeby tu nie wjechać w płot. Komuś tam. Już chyba wjechałem w płot. Dobra. I cofamy teraz. Będzie, dobra, będzie sąsiad.
Jeszcze? Dobra.
O kurde, dobra, teraz.
Czekaj, do tyłu jeszcze, do ciebie.
Trzeba mi silnik zgasł przed chwilą.
Do tyłu. Dobra, trzy, cztery. O, a ta Renata się przy tym chowa. Ja już sąsiad bieg zmieniłem, to się nie ma czego dziwić.
Kurde, ja muszę dać...
Idziemy sąsiad na złom.
W ogóle ja na, na czwórce jechałem, w czwartym biegu.
No to zmień sobie na jedynkę, to może coś da.
Właśnie to zrobię.
To mam w automacie. Dobra, trzy, cztery. Nie, i tak się chowa.
A dwójka? O kurde!
Mogę ja Renata, a teraz Hollander?
Dobra, zamiana teraz, moi mili. Dobra, bierzemy jedynkę.
Czekaj, bo coś tu nie mogę biegu zmienić. A, bo zgasło.
Trzy.
Cztery.
Trzy.
Poczekaj, bo zawsze się dałem.
Dobra.
Bieg. Wciskłem.
To jest
Poczekaj, bo coś mi się zepsuło. Trzy, cztery. Kurde, nie, Renata się przy tym chowa. Proszę, dobra, ostatni test na odcinek. Ostatni test. Stój pod, pod tym, kur... Weź mnie odczep. Stój pod tą, kurde, stój tym Holandem, poczekaj. Wezmę tego twojego gruza.
Gruza. A.
Albo nie, mojego, mojego.
A tego ci chodziło.
Znaczy mojego najkochańszego Ursuska, nie? Ty jedziesz moim Ursusem oczywiście. Ci Holanda już nie dam więcej. On też się tam jeszcze zatrze silnik, będzie po, sil po tym silniku.
Dawaj, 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 cofaj. Jeszcze, dobra, wejdź. Kurde, zgasło. Dobra, trzy. Cztery. Wyjechałem do przodu, do tyłu znowu.
Ty, Nikola ma większe obciążenie niż z Renówką. Co to jest? Ursus pokonał Holanda? Ej no. Ursus pokonał Holanda.
Dobra, tutaj. O, takim akcentem, moi mili, kończymy. Dzięki, że byliście. Zostawcie suba i lajka. Nała.